Trzeba się przede wszystkim zastanowić, czy to, co ja robię w swoim życiu, nie może skutkować tym, że mój organizm musi produkować więcej kortyzolu.
Mhm.
Przede wszystkim, czy nie piję za dużo w ogóle alkoholu. Tak naprawdę za dużo to jest więcej niż 2 kieliszki wina w tygodniu.
Mhm. Mhm.
Każda inna, a właściwie WHO teraz zaleca, żeby w ogóle nie pić alkoholu.
Mhm, mhm.
Alkohol powoduje hiperkortyzolemię, czyli wzrost wydzielania kortyzolu, bo dla naszego organizmu to jest trucizna. Nie dość, że dostarczamy mu trucizny, to jeszcze się odwadnia. I to jest też skutkiem tego, że kortyzol we krwi musi nam wzrosnąć.
Mhm.
Ale czy my musimy go zbadać? No nie. My musimy odstawić alkohol i zacząć pić wodę.
Mhm. Mhm.
Picie wody. Teraz się ukazała na dniach fajna, bardzo ciekawa praca, która pokazuje, w jak dużym stopniu odwodnienie, czyli to, że my nie pijemy wody, skutkuje hiperkortyzolemią.